Ale za, to za...
No hejka widzowie.
Dać ci coś?
Ja dzisiaj, dzisiaj bym, ja wam bym, bym chciał ogłosić, ogłosić
Ja poczekaj. Poczekaj, a mogę ci coś dać? Nie, to jest kupsko.
i, i o nowym, i o nowym w na serwerze.
A chcę najpierw to i ci dam tego. No my hot potatoes.
I no, i no, i na dziesięć, dziesięć lub no dwadzieścia lub tam no trzydzieści i ci graczy będzie no.
Masz. I co fajne?
B i Big K L. Na postach pisałem.
Ale nie wiem. Nie wiem, ale go...
Pisałem, no. No i, i, i macie na start o takie itemki. I, i, i chwilkę pokażę wam.
To bandito, okej. Ale ja mam tak gówno dam.
Chwilkę mogę to wam nawet, nawet wam zaprezentować.
Co?
A i pokażę wam jeszcze. Ej, to wkrótce będzie.
A zobacz na mnie.
No, są moje, moje itemki, ale je usunę po odcinku.
Nie.
I se też pogram.
Ej, ja wiesz, ej, zobacz na mnie.
I no. I tu jest pierwsza skrzynia.
Zobacz, jep. Jep.
Cyk, cyk. No, to jest taka.
Elo. Ale musisz to kupić.
Ej widzowie, bo na, na pierwszy, na pierwszy dzień, dzień edycji będzie można zdobyć Excalibur z anarchicznej.
A to jest tego ptyki. Ej, ja wiesz, kiedy to był gudin, din, din. Bum, bum, mini gudini!
No.
Ara gudini, a to sini, tuk, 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 tuk.
No. I przepraszam za brata.
Dzięki za pomagacie. O, kukupato!
A i będziecie mogli jeszcze Bedrocka zdobyć.
Ale i tak pomagają mi rośliny.
W sumie, w sumie to każdy wie.
Tak.
I no. I no.
Nie.
I to jest najlepsza ranga, jakby co. I no. I mogę zrobić nawet opening.
Tak. Bobrito Antosinio, grubasinio.
Tylko najpierw notatką otworzymy.
Bobrito Antosinio. Gruba Antosinio. Bobrito Gangsterito Antosinio, grubasinio.
Okej. No, Piotrek, no teraz nagrywam i wam nagle reklamę.
Gotowanego.
O, i to jeszcze. Jeszcze ta. Cyk. O. Pięć serduszek.
Ciężko wiesz.
No.
Mzeki.
Lepszego Excalibur. Ojej. Hmm.
Poczekaj, muszę usunąć wszystkie bronie. To ja poczekaj.
A.
Ja...
A, dobra. No. I widzowie.
Ja, ja zbiorę sobie auto, nie zbieram pieniądze, wiesz?
Jedną. Inną. Inną. I życzę wam no miłej, miłej na przygody, przygody na serwerze.
Wszystkich brainrotów. Okej. A to to może. Czekaj. Muszę go szybko znaleźć. I tyle.
I na serwerze.
Nie wiem. Ej, poczekaj, muszę ci oddać.
A że inną.
Ty nie...
Pa!